No, dziękuję, czuję się naprawdę fajnie, chociaż myślę, że z pół roku nie siedzieliśmy tak za kierownicą na prawdziwym odcinku specjalnym. Mieliśmy mały, niestety, epizod, bo plan był taki, że wystartujemy w rajdzie Slovakia Ring. Miała być to duża impreza, ale jak wielu kibiców rajdowych wie, zdarzył się tam tragiczny wypadek i przejechaliśmy zaledwie 5 km odcinka specjalnego, więc nie pojeździliśmy i jakby dalej czujemy się jeszcze tacy troszeczkę skostniali. Ale myślę, że powolutku ten feeling wraca i rajd świdnicki zapowiada się niezwykle atrakcyjnie. Będzie tutaj wielu szybkich kierowców, więc my będziemy starali się na pewno im dorównać kroku. No jakby oczywiście widziałem mapy tych odcinków, onboardy. Nie wiem, czy faktycznie tak będzie. Oglądałem onboard na YouTubie, który opublikował organizator i no chyba wszystkim nam to rzuciło się w oczy, że na 4 kilometrach mamy chyba z 10 szykan. Mnie osobiście się to w ogóle nie podoba akurat, no ale jeżeli tak będzie, no to trudno, będziemy musieli się wszyscy ścigać na tych szykanach. A pozostała część trasy, no to jest chyba bardzo atrakcyjna, bo zarówno odcinki zlokalizowane w okolicach Walimia, Kamionek, Sokolca, no to są takie prawdziwe rajdowe klimaty. Wiele razy się tam ścigaliśmy i na pewno będzie w związku z tym bardzo ciekawie. No, plan jest prosty, żeby je przejechać. Raz mi się nie udało, także mam nadzieję, że tym razem się uda.